No witam was widzowie bardzo serdecznie, kolejny odcinek, a dzisiaj, słuchajcie, przygotowałem coś specjalnego, nie chodzi mi o te paczki co mam tutaj, no ale może coś fajnego wypadnie, oczywiście otworzymy, tu jest Baltimore, już widziałem, jak wyszła, po prostu widziałem jej włosy, widziałem jej kontur twarzy, no. Znam się na robocie, tak? Ale wyszła taka jedna nowa ikona, która kosztuje prawie milion, no ja wiem, że jest milion w tytule, ale ładniej to wygląda. I stwierdziłem, że dzisiaj ją przetestujemy po prostu. Ogarnąłem sobie składzik taki, no tańszy. Tańszy, bo mówiłem, że będę sprzedawał karty wam w poprzednim odcinku, żeby trochę kasy było też na inwestycje i tak dalej, na jakieś ruchy. No ale wydałem na tą ikonę, żeby ją przetestować i sobie ją najwyżej sprzedam zara. No w sensie przetestujemy na odcinku, ja już trochę pograłem, będę mógł się wypowiedzieć, ale przetestujemy, powiem wam, jak chodzi. Jesteście ciekawi? Lajka zostaw. O, tu kotwica. A ta kotwica nie, dobra, nie warto jest kupowania paczki. Zostaw lajka, subskrypcję oczywiście na tym kanale, żeby nie przegapić kontentu. Jeszcze jedna wymienna paczucha 2x7 8+, w której chyba nic. Otamendi, no niżej overallowo też są jakieś drugie karty. No ale NDIA to chyba nie będzie, no. Także łapka w górę, subskrypcja i wam pokazuję OCB. Zapraszam was na stronę luxcoins.pl, gdzie kupicie monety do eafc w najlepszej cenie na rynku. Bezpieczne metody dostawy oraz płatności, a na stronie możecie również sprzedać monety oraz konta. Z kodem rabatowym WACHU macie 5% zniżki, polecam. Oczywiście przetestujemy w Rivalsach, bo trzeba wbijać rangę po lepsze nagrody. Trochę już wygrałem, ale zanim wam pokażę, jeszcze zanim zagramy, stream jest jutro o 16 na Kiku, link masz w opisie. Pamiętaj, 16 godzina, streamek. I nie wiem, czy będą lagi, bo jeszcze nie mam info od Wektry, ale będą dymy. Jak będą lagi, to też będzie zabawnie, więc zapraszam. A mój składzik w tym momencie wygląda tak. Kupiłem Neuera, kupiłem Carvajala, bo mi tu idealnie pasują i ogólnie to Carvajal był kupiony, bo był Endrick, żeby było full zgrania, w sumie i tak by było, ale taki jedyny sensowny tani obrońca z La Ligi, a kiedyś też grałem Carvajalem i był dobry, mimo że on ma 80 tempa, więc jakby stwierdziłem, że w to wchodzę. Upamecano to jest chyba najdroższa karta, bo musiałem 26 kantów zapłacić. No nie chciałem, ale mi idealnie pasował i wszystko łączył. Wolałem sobie kogoś tańszego ogarnąć, ale się nie dało. A nie, jest też Militao droższy, to przepraszam, ale Militao jest pod inwestycje do składu, więc jak już mam inwestycje, to sobie go wrzuciłem. Dalej Davis, pierwszy właściciel, Pablo Barrios jakiś tam kiedyś kupiony, Daniel oczywiście pierdolony Parejo, 38 już mam meczy zagranych. To jest dopiero pierwsze 38 z 1000. To minimum, Rabiocik jest, Modric jest pod inwestycje, więc też nim gram. Luis Diaz trafiony ostatnio na streamku, naprawdę mocarna karta. I Chabum Kun. Chabum Kun. Tak, właśnie on. Nowa ikona, 882 kanty za niego zapłaciłem. No ale jest droższy, nie? Ja go kupiłem tak po taniości w miarę, żeby... Znaczy no po taniości, no. Starałem się go kupić tak, No to jest licytacja, to pewnie zejdzie za 900. Żeby na nim nie stracić, ewentualnie trochę zarobić, bo bardzo chciałem tą kartę przetestować. Niestety nie dostałem paczki z ikoną z preorderu, bo za późno kupiłem i nie będę jej miał już, ale no to mówi się trudno. 5 meczy zagrałem, 12 goli, 6 asyst i dzisiaj zagramy sobie 2-3 meczyki. I jeżeli ktoś jest ciekawy, jak ta karta śmiga, jak śmiga w ogóle ten Luis Diaz, bo Luis Diaz jest mocarny. Ogólnie, to powiem tak, jakby gdybym nie miał tego Chambum Kuna, to by mi Diaz kierował, ale że go mam, to kierują oboje. Obaj, nie oboje się mówi. Oboje to jest jak jest kobieta z mężczyzną, a jest dwóch typków, to obaj. Także chyba nie ma co przedłużać, może jakąś paczkę nam się jeszcze uda odblokować, to by było fajne, nie? No tak tylko te 3 paczki na jeden odcinek, to tak wydaje się delikatnie za mało. Ale może jeszcze zrobię jakieś zadanie, nie wiem. A właśnie, bo jeżeli ktoś zapyta jeszcze, skąd ty wziąłeś pieniądze na Chamkambuna? Zapomniałem, jak on się nazywa już, stary. Chambumkun? Chyba tak. Chabumkun? Chakambum? Ja sobie po prostu zarobiłem te coinsy, jakby no nie będę wydawał na FC Pointsy. Wiadomo, jak chcesz kupić coinsy, zawsze możesz. U partnera kanału, gdzie masz link w opisie. Ale zanim rozkręcimy mecz, to jak chcesz sobie zarobić coinsy na przykład i zarabiać tak jak tutaj widzowie, którzy wpadli na deska handlowego, co im się zwróciło to już kilkukrotnie, niektórym to nawet więcej niż kilkukrotnie, no to masz link w opisie, se wpadnij. Mniej niż kebab z dowozem, a jak widzisz, coinsy są tu zarabiane nie tylko przeze mnie. Niedobrze w obronie, no! Nie, ja zakładam drugą słuchawkę, bo ja tu gram na jednej, bo tamte, te co są już zdupczone, też są tak zdupczone, że nie da się, ale jakieś znalazłem na chacie takie douszne właśnie, tylko strasznie dziwnie siebie słyszę w nich i muszę ogarnąć jakieś inne, ale na razie muszę tak zrobić. Ogólnie to troszeczkę nauczyłem się grać w ataku, jak ktoś dobrze spojrzał, to zauważył, że szósta liga i tam połowa checkpointów już jest nabitych, ale jeżeli chodzi o grę w ataku, jak miałbym wam podpowiedzieć, jeżeli chodzi o... No, brawo dla mnie. Jeżeli chodzi o poradę, tak, od takiego normalnego, luźnego, zwykłego ziomka, taki normalny, tak jak ja, nie jakiś progracz, który robi 15 winów i będzie wam mówił, co macie robić, a wam to nie będzie wychodzić. Jakieś player locki, nie player locki, idealne timingi, coś. Nie, ja wam powiem po prostu, musicie kręcić się jak gówno w betoniarce. Zaprezentuję. Mamy piłkę bez sprintu. Bez sprintu, obkrętka, gramy dalej. Tutaj wybiega nam Davis, możemy do niego zagrać, tak? I tutaj znowu obkrętka jak gówno w betoniarce. Wyciągamy, wyciągamy jego piłkarzy. Źle podałem, ale to czekaj. Patrz, mamy piłę i kręcimy się, kręcimy się. Zagranie do Rabiota. Mamy trochę miejsca, to możemy podejść. I kręcimy się, nawet Danielem Parejo można pięknie zakręcić. Jest Chabum Kun. I Chabum Kunem też się zakręcimy, on ma prędkość, ma rakietkę. I był strzał. Tylko źle strzeliłem. A jeżeli chodzi o grę w obronie, to ja nie wiem, ja się wracam tymi pomocnikami defensywnymi i staram się nie wybiegać w ogóle obrońcami, nie przełączać się na nich, chyba że właśnie w tym momencie, albo jak mnie automat przełączy, bo gra w obronie jest albo za trudna, albo niemożliwa. Dla mnie. Tu się Modric urywa, bardzo fajnie, jest Chabum Kun, ale po co Chabum Kun?
To mogło to iść do Chabum Kuna jednak. Jeżeli chodzi jeszcze o aspekty gameplayowe, to podania. Mega, mega się opłaca podawać. Jakby czuję teraz, nie? Coś takiego, że jestem wynagradzany za to, że podaję, a nie, że próbuję sobie na przykład przez całe boisko przebiec jakimś szybkim ziomkiem i strzelić gola albo dać tapina. Po prostu podawanie, budowanie akcji, takie krótkimi podaniami, czy czasem jakimś mocniejszym, opłacalne, opłacalne. Oddaję. Mam nadzieję, że będę mógł zaprezentować, na przykład teraz. Teraz, bez cięcia. Alphonso Davies. Obkręcamy się, cyk. Militao. Obkręcamy się na spokojnie. Proszę bardzo. Davies. Na spokojnie. Do środka. Tak jest. Mamy tutaj dwóch wolnych zawodników. Mamy Chabum Kuna na przykład. To Luis Diaz, to pomyłka. Ale Modric. Do środka. Luis Diaz. Chabum Kun. Proszę bardzo. Luis Diaz. No ale widzisz? Oj, niedobrze, oj, niedobrze. Oj. Oj, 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 oj. Chabum Kun. O! Ale zrobiony i po długim. O, wyciągnął to? Ale Chabum Kun się znalazł idealnie i bomba. Ja nie umiem wykańczać jeszcze. Ale za to umiem wrożne. Patrz teraz. Wrzutka tutaj leci na Edera. Eder wbiega. Mamy kolejny rożny. Ja bez cięcia żadnego, patrz. Znowu to samo. Wrzucamy tak. Trzy niecałe kreseczki. Eder Militao. No prawie. Ale wrzutki już umiem. Daniel Parejo, podkrętka. Kręcimy się. Nie używamy za dużo sprintu. Czekamy teraz. Chabum Kun i wychodzi. Penalty for the Real Madrid. No i podejdzie jedyny, niepowtarzalny zawodnik. Niesamowity Danie! No wyczuł mnie skur. W ogóle to nie był Antonio, ja zapomniałem, że ja Rudigera sprzedałem i że gram Upamecano, ale... No podobni, nie powiem, że niepodobni, też silni, wysocy, a tu Chabum Kun mija gościa jak tyczkę i 1-2, wracamy. Ogólnie fajnie, że ten Cha ma 4 na 4, więc no, jakby ktoś chciał się nim, nie wiem, pokręcić, to w teorii coś tam można zamieszać, nie? Ale no 40... O, czekaj! O! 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 Powylewane dla mnie? No wyjdź! Wyjdź tym Neumayerem, no szybciej wyjdź! No co to jest? Dobrze, Modric wybiega. Okej, możemy się pokręcić. Jest Rabiocik, już mamy dużo chłopaków. Któryś wybiega, Chambum Kun. Ciebie tu potrzebowałem! Diaz się urywa, to może być to. To może być to. Po krótki... Nie, źle, źle. Może jeszcze z rożnego coś ukąsimy tutaj. Coś takiego do Edera. Nie. O, piła za darmo, dobra. Kąsimy, kąsimy. Ofensywny mam, wszystko mam, jazda. Ale no co to jest, no co to jest? Serio, na czas? Będziemy grali? Tak po chamsku? No, to się musi zemścić. Chabum Kun. Podkrętka do Luki.
Serio? To nie doszło? Ale trafiliśmy chyba na jakiegoś mocnego ziuta, nie? Tak czułem, że jest mocny. Czułem, że jest mocniejszy niż ci, z którymi grałem dzisiaj. Jakby chyba ja powinienem nagrywać po prostu jak wygrywam i doklejać mój ryj do tego meczu, bo ja wygrywam, serio. Ja wygrałem 4 mecze pod rząd przed odcinkiem, jeden przegrałem. Wczoraj też trochę powygrywałem, żeby tą szóstą ligę wbić, więc jakby no coś wydaje mi się, że zacząłem potrafić i odpala się odcinek właśnie, odpalam nagrywanie, nie? I dostaję wylewu. Nie potrafię wygrać. I to nie jest pierwszy raz. O, Carvajal piłka za darmo. Bardzo fajnie. W porządku. No i manewr z kręceniem się z piłką. Tak jest. Tak jest. Tak jest. Chabum Kun. Pięknie do Daniela. I Daniel podkrętka chwilę do Chabum Kuna. Chabum Kun kogoś znajdzie w środku. Oczywiście, że tak. Tak się gra w to. To jest właśnie to. Tak trzeba grać. Ogólnie to też strzały z pierwszej piłki są mega mocne, nie? Tak miałem już parę razy coś takiego, że nie strzeliłem z pierwszej piłki i jakimś cudem albo obrońca mi zabrał piłkę, albo chłop się zdążył bramkarzem ustawić, czy inne takie rzeczy. A ja ładuję z pierwszej, tak jak teraz Luisem Diazem, nikt mi piłki nie zabrał, piłka leci mocno, no i strasznie dużo... O! Aha, przesunięte! Widzisz? I gdyby z pierwszej załadował, to pewnie by wpadło, nie? Bo no, te strzały z pierwszej piłki naprawdę, naprawdę, naprawdę mega mocne i no, polecam wam po prostu postrzelać z tej pierwszej piłki. Nawet z jakiegoś 12, 11 metra, czy z jakiegoś ostrzejszego kąta, nie tylko jak jesteście na 5 metrach przed bramką, tylko no tak naprawdę z każdej pozycji. A teraz nie było z pierwszej. Dlaczego? No bo wychodziłem sam na sam. Proste. Ja nie powinienem chyba uczyć gry, ja mogę uczyć handlu. Uczyć grać, ja mogę tylko pokazać, co u mnie działa jako przeciętnemu graczowi. W handlu jestem dobry, ale w gameplay taki se. W sumie dajcie znać widzowie, czy chcecie jakieś testy kart, testy składów, testy zawodników w rękach właśnie moich, nie? W rękach takiego przeciętnego gracza, no bo nie oszukujmy się, tak? Nikt z was, no może ze dwie osoby na te 2,5 koła, co to oglądnie, jest proplayerami, nie? Może jedna, bo takich jest po prostu mało, tak? Większość z nas to są luźne ziomki, co chcą się dobrze bawić, chcą zarobić kasę w FIFA, chcą mieć miliony monet, chcą mieć fajne karty i chcą sobie popykać. I właśnie ja tym jestem ziomkiem i ja mogę dla was testować. Tylko muszę też jeszcze lepiej grać w obronie, żeby to nie wyglądało tak tragicznie. Dobrze, Luis Diaz. Tak, wychodzi. Do środka. Niepotrzebnie, mogłem ładować. <laughs> Ale wybitka. Modric, pa jak dymka, ale podymka Modriciem i Luis Diaz! Tak jest! 4-1! Let's go! Ale to Modric tak poddymił. Jedna sztuczka, a tyle dała, nie? Jeden trik. Jeden jedyny. Czy to rage quit? Czy jeszcze nie? Przeciwnik poddał mecz. W ogóle trochę mnie martwią nagrody za Rivalsy, nie? Bo po pierwsze tutaj są inne rzeczy niż jak klikniesz tutaj. W sensie kasa się nie zgadza, końce się w ogóle nie zgadzają. To po drugie są tylko niewymienne te rzeczy za Rivals. No taki pik jeden wymienny, a tak to wszystko niewymienne i No powiem szczerze, troszeczkę mnie to martwi. Tak naprawdę, no cokolwiek wymiennego, fajnego, za 9 winów nawet mamy za FUT Champions, nie? Chociaż też nie jest to dużo, 2 razy 8, 5, 8, 1 plus jakaś karta, za 11 winów już jest fajnie, to już jest w miarę przyjemne, ale znowu w tym roku handlowanie chyba jest niezbędne, żeby mieć jakiekolwiek coinsy. A tutaj, o, odblokowałem sobie Garrincha, nawet nie wiedząc o tym. Nice, ile ty masz? 4 na 5 na 4. No ale troszeczkę ta karta taka, no, do turnieju tylko. Ale tak ogólnie powiem wam jeszcze tak, co do tego Chambum Kuna, ja sobie go od razu będę chciał sprzedać, żeby mieć kaskę na ruchy. No, stracę trochę na prowizji, to prawda, ale no, jakby stać mnie, chciałem go przetestować, więc to zrobiłem i se mam jeszcze odcinek z tego. Powiem wam tak, jeżeli chodzi o takie ikony, to jeżeli chcecie jakąś kupić w ogóle, to tylko takie topowe pod inwestycje. Tego Chambum Kuna nie kupujcie. Jakby nie dlatego, że nie jest on słaby, tylko że no, jest za drogi jak na to, co prezentuje. Taki Luis Diaz jest podobny, no ale to nie jest ikona i tak dalej, więc dlatego jest taki tani, nie? Wiadomo. Luis Diaz naprawdę mocarna karta, na napastniku polecam, ale jeżeli chcecie jakieś ikony sobie kupić, to tylko takie naprawdę meta topowe ikony. Masz tu na przykład takiego Owena, nie? I taki Owen wydaje mi się, że byłby lepszy, też ma rakietkę, co prawda 3 gwiazdki sztuczek tylko, no ale kurde, no sztuczki są potrzebne na tym etapie. Jeszcze ma specjalistę od lobów i finesy srebrne. No i statsy też ma lepsze, nie? W teorii, no in-game jak jest, nie testowałem go jeszcze, ale no on by się wydawał, jeżeli chcecie jakiegoś gościa kupić, spoko. Teraz już jest za drogo na przykład, ale jeżeli chcecie coś na inwestycje, żeby se pograć i nie stracić, to jakieś naprawdę topowe meta ikony, znaczy no topowe, no. No meta ikony po prostu, no Zola na pewno będzie meta, tylko on już jest drogi. Czy tam jakieś meta herosy też możecie sobie pozdejmować, nie? Jeżeli chcecie mieć, tak jak mówiłem, karty do składu, do gry i żeby wam na cenie jakoś za bardzo nie spadły, a nawet żebyście na nich zarobili. Taka na koniec mała porada ode mnie, a na dzisiaj to by było na tyle. Mam nadzieję, że uda mi się jakieś paczki podblokowywać, żeby było ich więcej, bo jakiś opening bym sobie zrobił. No i mam nadzieję, że wam się podobało takie testowanie. Dajcie znać w komentarzu. Jak chcecie, żeby było was stać na te karty, to link w opisie.